Witam serdecznie, drogie bliźnięta. <clears throat> Zobaczmy, co tutaj dla Was pokaże się na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Yy, bliźnięta solarne, ascendentalne, księżycowe. Wszystkie osoby, z którymi znak bliźniąt w jakiś sposób rezonuje. Yy, kochani, tradycyjny rozkład plus dwie karty. Yy, jedna karta będzie od mistrzów duchowych i jedna będzie wiadomość od duszy. Wylosujmy sobie po jednej karcie zatem. Natomiast bądź skoncentrowany, ale to za dużo kart wypadło. Natomiast zobaczymy sobie te karty na końcu, tak? Dobrze, poprosimy o jedną kartę dla bliźniąt na miesiąc wrzesień. Może ta niech będzie. Ok. Dobra. I wiadomość od duszy. Poprosimy o jedną wiadomość dla bliźniąt na miesiąc wrzesień. Co tutaj dusza chce Wam powiedzieć, przekazać na wrzesień? Co jest ważnego dla Was, żebyście mieli usłyszeć? Ok. I zaczynamy od trzech głównych energii na miesiąc wrzesień dla bliźniąt dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ogólna energia dla Was na ten miesiąc. <laughs> W czym to się zamanifestuje i Wasze nastawienie, myśli, zamiary, jak Wy się w tym odnajdujecie. Okej. Słuchajcie, no ogólną macie energię cudowną, bo jest to karta Słońca, hmm, które będzie Wam przyświecało, które będzie Was namawiało do tego, żeby się angażować. Hmm. Karta sukcesu, szczęścia, powodzenia, dzieci również, tak? Mogą być ważne dzieci w tym czasie. No mamy wrzesień, więc może być tutaj trochę takich y, sytuacji, gdzie będzie trzeba powalczyć, powiedzieć nie, wyznaczyć granice, y, gdzie będzie trzeba w jakiś sposób poukładać sobie różne obowiązki. Hmm, może też być jakiś konflikt z dzieckiem, gdzie będzie trzeba jak gdyby no, <laughs> dla jego dobra gdzieś tam y, powiedzieć tak, y, powiedzieć, postawić siebie jak gdyby na, na pierwszym miejscu, żeby nie dać się wykorzystywać, czyli ta asertywność. Natomiast to jest też energia walki, walki o to, na czym nam zależy, czyli możecie walczyć o ten sukces, o to szczęście, możecie tutaj zabiegać. Hmm. Karta, Karta Słońca też jest często energią, bo gdy my spojrzymy na Słońce, to my, ono nas oślepia, my czegoś nie zauważamy, czegoś nie, nie dostrzegamy, tak? Możemy nie dostrzegać jakiegoś szczęścia, jakiegoś sukcesu, jakiejś sytuacji, która może nam pomóc w życiu. Więc tak, natomiast no właśnie, wasze nastawienie to jest takie: dajcie mi święty spokój, tak? Ja nie chcę podejmować żadnych decyzji, ja nic nie chcę widzieć, nic nie chcę słyszeć, ja chcę mieć po prostu, wycofać się z tej całej mm, sytuacji, mm, nie chcę brać odpowiedzialności za nic, a poza tym to też jest taka blokada, że yy, możecie czuć taką presję, presję otoczenia, że ktoś wam coś każe, że ktoś wam każe dokonać wyboru, podjąć jakąś decyzję, tak? Wy nie jesteście gotowi mentalnie, tutaj emocjonalnie na to, więc no mamy tutaj tą dwójkę mieczy, jest to energia nocy, jest to energia pełni księżyca. Pełnia jest chyba dwudziestego, dwudziestego któregoś września. Yy, I pełnia, ona też nam coś, coś zakrywa, też czegoś nie dostrzegamy, tak? Wy macie opaskę na oczach, jest pełnia, więc jeżeli macie jakąś decyzję do podjęcia, to warto tutaj jak gdyby zorientować się, zbadać, zainteresować się danym tematem, bo możecie czegoś nie dostrzegać, tak? Możecie czegoś nie dostrzegać właśnie yy, być może tej drogi do sukcesu. Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Tutaj dla bliźniąt może lew mieć też znaczenie. Tak, Królowa Buław, czyli miesiąc działania, miesiąc osiągania celów, miesiąc zdobywania tego, czego pragniecie. Taki bardzo motywacyjny, przebojowy, charyzmatyczny, więc no, energia do działania, drogie bliźnięta, energia do działania i warto ją wykorzystać. Siedem buław, osiem kielichów, czyli walczycie o zmiany. Walczycie tutaj o zmiany. Energia, która będzie was namawiała do tego, żeby pożegnać to, co wam nie służy, lub osoby, które wam nie służą, praca, która wam nie służy, tak? Czyli to jest takie, ale też możecie walczyć z energią, która chce do was wrócić, a wy jej po prostu nie chcecie, tak? A wy tej energii już nie chcecie w swoim życiu.
A dlaczego wy jesteście w dwójce mieczy? As kielichów, tak. Bo albo nie jesteście gotowi na nowy początek, na nową relację, na miłość, albo nie jesteście, nie ufacie czemuś, yy, jakieś stare rany, jakieś schematy, no jest tutaj jakaś blokada, tak? Tak jak mówię, czegoś możecie też nie dostrzegać. Natomiast główną energię macie cudowną. Okej. Miłość. Miłość dla osób, które yy, są już w związkach, które kogoś mają. Jak to się u Was ułoży? I single. Mhm. Moi drodzy, u Was bym powiedziała, że jest tak stabilnie, że tutaj yy, jesteście pełni nadziei, że wszystko idzie we właściwym kierunku, że wszystko się ułoży, yy, że jakieś tam sprawy zostaną wyjaśnione po Waszej myśli. No jest to karta gwiazdy, czyli może być tu też energia spełnienia jakiegoś marzenia, manifestacja czegoś, manifestacja uczuć, jakiegoś projektu, który sobie yy, zamierzyliście. Ym... Natomiast wiecie co, gwiazda też często mówi yy, wręcz przeciwnie, ja sobie do, doprecyzuję, że ktoś może coś obiecywać, tak? Ktoś może coś obiecywać i nie dotrzymywać słowa, że na przykład, a słuchaj, ja pójdę na terapię. No i może rzeczywiście pójdzie ze dwa razy i potem odpuszcza, czyli to mogą być złudne nadzieje, tak? To może być takie właśnie przelewanie, yy, dzbo, yy, przelewanie wody z dzbana do rzeki, tak? Jaki to ma sens w ogóle? Ale zobaczmy sobie, wodnik może mieć dla kogoś też znaczenie. Cesarz. Gwiazda i cesarz. Wiecie co, cesarz w kwestiach relacji, on raczej jest oziębły, on raczej nie pokazuje uczuć, on jest raczej wycofany, wyrachowany, jego interesuje władza, jego interesuje spełnianie jak gdyby jego, że tak powiem, zachcianek, jego poleceń, jego planów. I być, to, to, może, to jest wersja dla jednych, że wy tutaj macie cały czas nadzieję na to, że to się zmieni, że to jest w dobrej wierze, że, że jesteście w stanie jak gdyby to, to przełamać, bo nie do końca wam się to może podobać. Natomiast to są też marzenia. Marzenia o takim mężczyźnie, który jest opiekuńczy, który zapewnia bezpieczeństwo, stabilizację, dostatek, tak? Na którego możecie liczyć, więc ktoś tutaj, jakiś bliźniak może być zafiksowany na punkcie jakiegoś mężczyzny lub kobiety. No jest to czytanie ogólne, natomiast to jest takie, taka właśnie energia mm, przyciągająca, że ktoś błyszczy jak gwiazda i, i ciężko nam oderwać wzrok, tak?
A dla innych bliźniaków to jest po prostu realizacja jakichś planów, manifestacja jakiegoś marzenia. Okej, drogie singlaczki, no wy tutaj widzę w jakiejś tęsknocie, w jakiejś żałobie, w jakichś nieprzepracowanych emocjach. Mm, nie dostrzegacie jakichś możliwości, macie jakąś traumę, yy, czujecie się wyobcowani lub sami jak gdyby uciekacie w ten świat takiego emocjonalnego krzyku, rozpaczy. Jest wam z jakiegoś powodu przykro, jest wam ciężko, być może ta samotność już wam ciąży, kochani, tak? Ale wiecie co, to jest karta, która mówi, że tkwicie jedną nogą w przeszłości. I w takim rozkroku jesteście i nie możecie się ruszyć. Nie możecie ruszyć do przodu, więc warto tutaj jak gdyby pożegnać coś, przepracować jakąś żałobę, jakąś traumę, uwolnić się z tego, kochani. Tak, tu jest energia, że trzeba to uzdrowić. Zobaczcie, karta siły. Trzeba pokonać te przeszkody, te lęki jakieś, ten ból. Pora też zawalczyć o siebie, słuchajcie. Tak, o swoje szczęście. Bo ty jesteś, drogi bliźniaku, kreatorem swojego życia. Bo to jest twoje życie, twoja ścieżka. Masz wolną wolę. Jeżeli powiesz do wszechświata, że ty już nie chcesz tak żyć, ty już nie chcesz tak cierpieć, ty chcesz być szczęśliwy, pełni życia, pełni zdrowia, pełen miłości, obfitości, to wszechświat cię wysłucha, jeśli głęboko w sercu będziesz to czuł, drogi bliźniaku. Yy, I jeszcze wam powiem, bo tutaj znów się zaznacza lew. Może dla was, dla jakiegoś singla, bliźniaka, stanąć lew na drodze, który uzdrowi twoje serducho, drogi bliźniaku. Okej, łyczek wody, lecimy dalej. Sprawy zawodowe na wrzesień dla was. Jak się pokażą sprawy zawodowe dla bliźniąt? I finanse. Bardzo emocjonalnie, bardzo emocjonalnie. Wiecie co, ja mam wrażenie, że tutaj jakaś relacja, jakaś taka bardzo emocjonalna sytuacja będzie was bardziej skupiała we wrześniu niż te kwestie finansowe, niż te kwestie zawodowe. Ale dobra, może być tak, że ktoś zrywa tutaj współpracę, no bo mamy dwójkę kielichów w odwrocie, że jest nadszarpnięte zaufanie, nie dogadujecie się. Oczywiście nie musicie zrywać tej współpracy, ale jest to taka energia, gdzie się nie dogadujecie, gdzie są jakieś zgrzyty, yy, gdzie brak jest właśnie porozumienia, yy, jest jakiś konflikt, yy, brak jest też zaufania i takiej otwartości do tego, żeby wejść z kimś w współpracę, żeby tworzyć jakiś projekt, żeby podpisać jakąś umowę, tak? Yy, jest takie zamknięcie, taka właśnie blokada.
Zobaczmy. Ktoś tutaj w pracy też może kończyć jakiś romans, tak? No odwraca nam się ta dwójka kielichów, czyli jakieś tutaj zgrzyty, moi drodzy, są. Jest też takie nieporozumienie na zasadzie, że każdy jakąś sytuację widzi inaczej, tak? I nie możecie się dogadać w kwestii czegoś. I nie ma podjętej decyzji i jest blokada, nie można ruszyć z czymś do przodu. Tak, brak jest właśnie, <laughs> właśnie to, co powiedziałam, brak jest decyzji. To może dotyczyć jakiejś osoby, ale to jest, wiecie co, to jest wasza energia, bo to jest królowa mieczy. Więc yy, ktoś tu bardzo tak ambicjonalnie, ambitnie, bardzo profesjonalnie, bardzo tak surowo podchodzi do jakiejś sytuacji. Oceniająco, krytycznie. I mogą być tutaj zgrzyty, moi drodzy, więc może... Yy, no dobra, zobaczymy, jaką będziecie mieli radę. Natomiast finanse, moi drodzy, mogą płynąć od waszego partnera, partnerki, bo jest tutaj król kielichów. Natomiast tu jest powiedziane, że pieniądze będą do ciebie płynęły z pracy, którą będziesz wykonywał, drogi bliźniaku, z pasją, z miłością, z serca, tak? Czyli ta praca z serca, czyli ta praca przeznaczeniowa dla ciebie na to wcielenie. Jest tu stabilizacja, jest tu yy, takie poczucie zgodności, czyli ja bym powiedziała, że tutaj w tych finansach mimo wszystko jest dobrze i bezpiecznie. Tak, as buław, czyli jakieś nowe możliwości, nowy potencjał, nowe propozycje. Mogą być pieniądze, tak jak powiedziałam, z jakiegoś nowego pomysłu, projektu, który płynie z waszego serca. Czyli z jakiejś takiej kreatywności, być może z hobby. Dobra. Na co powinny bliźniaki uważać we wrześniu? Czy coś takiego jest? Przeszkody, być może czego nie dostrzegacie, a czemu warto się przyjrzeć? Yy, najważniejsze wydarzenie. Niespodzianka, pozytywna niespodzianka. Wynik. No i rada dla Was. Mhm. Dobra. Mamy tutaj asa monet. Czego nie dostrzegasz, można by powiedzieć, jakichś nowych możliwości, jakiegoś potencjału, tak? Hmm. Przeszkodą może być twój lęk, twoja obawa przed tym, żeby wejść w coś nowego, żeby wykorzystać y, jakąś możliwość. Że możesz nie dostrzec tej, tej bramy, którą wszechświat dla ciebie tutaj otwiera. No.
Albo zbytnie skupianie się na pieniądzach. Też może tak być. Albo też taka chytrość w inwestowanie w siebie. No, cokolwiek, cokolwiek to oznacza. Moi drodzy, jako najważniejsze wydarzenie jest dziewiątka buław, która mówi o domknięciu jakiegoś procesu, jakiejś sytuacji w waszym życiu, gdzie w wyniku tej sytuacji możecie, mm, możecie się izolować, możecie stworzyć jakiś murek, możecie od, mur, czyli odgrodzić się od otoczenia, bo będziecie potrzebowali chwili samotności, żeby odpocząć. Natomiast to jest też taka gotowość, gotowość do walki, gotowość do odparcia, do zadania tego ostatecznego ciosu. Nie wiem, czy to jest wasza energia, czy, czy energia z zewnątrz. No jest to też energia walki, co by nie mówić, no to jest wojownik. Będzie tutaj od was wymagane skupienie, tak? Skupienie i przede wszystkim nieodpuszczenie. Jakiś wysiłek będzie trzeba włożyć. Możecie też odczuwać jakieś zagrożenie z czyjejś strony, stąd właśnie też ta czujność taka, tak? Ym... Dobra, do, doprecyzujmy. Tylko tak jak mówię, tu nie trzeba się poddawać, bo my często jesteśmy tutaj zniechęceni też, bo wiecie, jak my cały czas się staramy, cały czas wkładamy jakiś wysiłek, to my w pewnym momencie chcemy odpuścić. A jako radę macie cesarz, tak? Nie podchodź do siebie zbyt krytycznie. Kontynuuj zadanie zgodnie z planem. Weź odpowiedzialność za, za, za siebie przede wszystkim, za swoje życie. Zrób następny krok, jak to na tej szachownicy, tak? Tak, działaj, działaj. Nie bój się, działaj. Być może to będzie czas, który będzie od ciebie wymagał szybkości, szybkich decyzji, podróży, spotkań, rozmów. I jak gdyby w tym wszystkim trzeba być jak cesarz. Trzeba mądrze inwestować, mądrze działać, ale to nie znaczy, że trzeba się wycofywać. Trzeba być sprytnym po prostu, tak? Wykorzystać swoją mądrość życiową.
Bo moi drodzy, jako niespodziankę macie karta wieży. Czyli to jest po pierwsze sytuacja taka, że jest niespodziewane wydarzenie, ale to wydarzenie jest dla was pozytywne. Jakiś przełom w życiu. Być może jakaś rozmowa taka, wiecie, na tak zwane kurwa mać, ale to będzie tak oczyszczająca rozmowa, że wy w ogóle na inny poziom życia wejdziecie. Wreszcie coś się oczyści, wyzwoli. Wreszcie coś będziecie mogli budować stabilnego. Kwestie domu, jeśli macie nieruchomości, tutaj coś się może wyjaśniać. Uda wam się coś naprawić. Tak, i nowy początek. To, co się zawali, to będzie dla was coś super, słuchajcie. Bo tu jest nowy początek. Bo zawali się po to, żebyście wy mogli wejść w coś nowego. Żebyście wy mogli kreować swoje życie. Żebyście wy mogli rozpocząć jakąś działalność. Wynik. Czwórka kielichów. No właśnie. Brać, nie brać. Przyjąć, nie przyjąć. Um. Wiecie co, wy macie, wy możecie mieć w tym wrześniu takie poczucie, że albo, albo wam czegoś będzie brakować, albo będziecie mieli czegoś prze, w przesycie. I to będzie taka energia takiej beznadziejnej, emocjonalnej rozkminy. Tak, ja, o, jakie to życie jest niesprawiedliwe i co ja mam teraz ze sobą zrobić? Już nic mnie właściwie nie cieszy. Albo czegoś mi tam brakuje do szczęścia. I czwórka was ogranicza, czwórka was zamyka na tyle, że, nie może, że możecie nie dostrzec tego potencjału w tym asie kielichów. A zobaczcie, wy tutaj macie asa kielichów jako swoje nastawienie, czyli wy macie możliwość wykorzystania jakiegoś nowego potencjału, jakiejś kreatywności, jakiegoś pojednania, uzdrowienia. A wy tak do końca, słuchajcie, no nie wiem, czy wy będziecie komuś proponować, czy ktoś wam z tym kielichem tutaj przyjdzie do was. A to będzie takie na dwoje babka wróżyła, nie? Bo jak my utkniemy w tej swojej strefie komfortu, to nam się już nic kuźwa nie chce. Nie chce nam się chodzić na imprezy, nie chce nam się pracować, nie chce już nam się gadać w tym związku, yy, nie wiem, nie chce nam się czytać książek, no nic nam się właściwie nie chce. I to jest takie niebezpieczne. Tak, bo tutaj trzeba, kochani, podjąć decyzję, tu się trzeba odciąć od tej przeszłości, wyjść z, tej, z tego marazmu, wyjść z tych ograniczeń yy, i pozwolić sobie na realizowanie jakiegoś pomysłu, pozwolić sobie na ten sukces.
Przyjąć jakieś mądre słowa, bo tutaj mamy tego mędrca medytującego w ciszy. Zainspirujcie się, drogie bliźnięta. Zobaczcie, wy macie przepiękną energię słońca i królowej buław. Macie, przychodzi do was energia, przychodzi do was sprawczość. I weźcie sprawy w swoje ręce. Oh my god, dobra. Zobaczmy, moi drodzy. Zobaczmy, moi drodzy, co tam karty mówią, te wylosowane. Wyjdź z ukrycia. <laughs> Dokładnie. Dokładnie, bo wy jesteście w tej energii dwójki mieczy, to co powiedziałam. Nie dość, że ona ma opaskę na oczach, to jeszcze jest pokazana noc i jeszcze jest pokazana pełnia. I wy się wycofujecie do tej swojej bezpiecznej przestrzeni w czwórce kielichów. Wam się wydaje, że bezpiecznej. Dobra, przeczytam wam, kochani. Wyjdź z ukrycia, drogi bliźniaku. Już czas poznać swe prawdziwe uczucia i przekonania. Ta karta prosi, abyś wyjawił sobie innym, kim naprawdę jesteś. Może to pociągać za sobą szczerą rozmowę w cztery oczy z ukochaną osobą lub ukazanie innym twej prawdziwej natury. Nie obawiaj się tej rozmowy. Mistrzowie duchowi pomogą ci być całkowicie szczerym. Rezultatem wyjścia z ukrycia będzie pogłębienie relacji, ponieważ będziesz wiedział, że jesteś kochany takim, jakim jesteś i za to, jaki jesteś naprawdę. Przestań osądzać siebie i innych, wyrażaj z miłością swoją prawdę. Pozwól innym na poznanie ciebie takim, jakim jesteś. Uwierz, że w głębi duszy jesteś miły i sympatyczny. Im bardziej jesteś autentyczny, tym większa jest twoja energia i odnoszony sukces twoich działań. Okej. <laughs> Drogi bliźniaku, tą wiadomość masz taką mm, przewrotną trochę. Okej. Nie sadziłbyś nasion, a potem nie wykopywałbyś ich co kilka minut, żeby sprawdzić, czy wyrosły. Więc dlaczego wciąż mm, kwestionujesz siebie, swoją ciężką pracę i swoje decyzje? Bądź cierpliwy. Przestań za dużo myśleć i podlewaj swoje nasiona. Jak dla mnie, <laughs> super. Yy, drogie bliźniaki, do przemyślenia. Ja Wam życzę cudownego września. Pozdrawiam.